Wyobraź sobie taką sytuację, że przestajesz się obawiać tego, co powiedzą inni, tego, co pomyślą, że cię odrzucą, że cię ocenią. Przestajesz się obawiać, że twój partner cię odrzuci, że cię zdradzi, że ciebie nie wybierze. Bo za każdym razem, kiedy pojawia się taka myśl w tobie, że oni, że on, to tak naprawdę to jest myśl o tobie. To ty się nie wybierasz, to ty się zdradzasz, to ty się odrzucasz, to ty się oceniasz. I w momencie, kiedy przyjmiesz siebie do serca calusienieczką, zobaczysz, że świat ciebie przyjmie do serca calusienieczką. Tak to działa. Więc jeżeli chcesz być ukochana, jedyna, wybrana dla niego, jeżeli chcesz się czuć pewnie w twoim życiu zawodowym, jeżeli chcesz się czuć obywatelką tego świata na równi z innymi, jeżeli chcesz śmiało sięgać po wszystkie dobrodziejstwa tej planety, to serdecznie zapraszam Ciebie do kursu Ukochana, Wybrana, Jedyna. Przedsprzedaż trwa, a już 24 lipca nów w Lwie i premiera kursu.